Martyna, twoja ukochana, jest także bardzo empatyczną osobą. Jak ona zareagowała, gdy dowiedziała się, że będziesz miał przyjemność być przewodnikiem dla tych ludzi i przede wszystkim tworzyć tak fantastyczny format?
Martyna od samego początku uważała, że to jest znakomity pomysł i super, że zdecydowaliśmy się na to w TTV robić taki projekt, a potem kiedy już wróciliśmy i pierwsze odcinki zaczęły schodzić i ona, no bo pokazuje jej te rzeczy, pracuje przecież nad kwestiami lektorskimi, no to myślę, że reakcja Martyny była bardzo podobna do reakcji większości ludzi, czyli w tym mojej, czyli po prostu zakochała się w tych bohaterach. No jest, myślę, że nie okaże się tutaj niedyskrecją, mówiąc, że Martyna jest wielkim fanem tego projektu.
I tak rozmawialiśmy sobie o tej szczerości, którą mają w sobie główni bohaterowie twojego programu. To teraz tak chciałam was, właściwie ciebie zapytać, a jak jest u was w związku? Czy wy też tak stawiacie na szczerość?
<laughs> Tak. Tak, to kurczę, no. Tak, bo tak, tylko że wiemy, zdaję sobie sprawę z tego, że jak człowiek zaczyna mówić tak, my w związku jesteśmy szczerzy, to i tak połowa ludzi, którzy to zobaczą, w to nie uwierzy, ale naprawdę my jesteśmy ludźmi, którzy tak jak bohaterowie mojego cyklu są zainteresowani przede wszystkim tym, żeby się dogadywać, żeby był kompromis, więc w momencie, kiedy coś nam nie pasuje, to siadamy i rozmawiamy na ten temat. Więc tak, rzeczywiście w naszym związku jest szczerość, jest jedną z najważniejszych takich sił, które ten związek napędzają.
Kto częściej odpuszcza?
Kto częściej odpuszcza? Rozmawiając na tematy problemów, dochodzimy do momentu, w którym po prostu budujemy jakiś wspólny model, czyli jakby dogadujemy się i nie mogę powiedzieć, bo naprawdę nie wiem, kto bardziej odpuszcza. Myślę, że i Martyna i ja jesteśmy rozsądnymi ludźmi i wiemy, kiedy powinniśmy odpuścić. Jedna osoba nie narzuca tutaj drugiej, mówiąc odpuść, tylko po prostu my wiemy to doskonale sami z siebie.
A czy my doczekamy się kiedyś tego waszego wspólnego programu?
<laughs> Ja jestem w tej chwili totalnie skoncentrowany na Down the Road. Martyna robi swoje rzeczy i po prostu w tej chwili nie myślimy o tym. To znaczy, jestem dorosłym człowiekiem i wiem, że wszystko może się przydarzyć. Natomiast w tej chwili po prostu nie myślimy o tym, bo jesteśmy zupełnie pochłonięci przez nasze projekty. Wiem, że zabrzmiało to jak dyplomatyczna formułka, ale taka jest prawda.